Witajcie kochani. Platforma analityczna divortium wad.tb ma za sobą pierwszy sukces, o czym teraz z radością Wam donoszę. Otóż dzięki analizom wykonanym na platformie divortium wad.tb jeden z klientów uzyskał nieprawomocnie, co prawda, ale nierówny podział udziałów w majątku dorobkowym. Dlaczego? Dlatego, że wykazał, iż to on w większości, przeważającej większości łożył na potrzeby rodziny, natomiast jego współmałżonek tego nie czynił. Wynikło to z analizy rachunków bankowych. Sąd przychylił się do argumentacji przedstawionej na podstawie raportu. Rachunki bankowe są niezaprzeczalnym dowodem, dlatego że to ciężko to podważyć. To nie są zeznania świadków, którzy mogą coś pamiętać albo źle pamiętać. Natomiast rachunek bankowy pokazał, że rzeczywiście przez cały czas trwania małżeństwa to jedno ze współmałżonków łożyło, natomiast drugie, no, swoje pieniądze, nazwijmy to, oszczędzało. Szczegółów oczywiście nie zdradzamy, natomiast wiemy to dzięki informacji od klienta, który zadowolony podziękował. Życzymy wielu sukcesów w waszych potyczkach sądowych, wokółrozwodowych, postrozwodowych, rozdzielnościowych itd., itd., itd. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia.